Dobra, szybki taki filmik. Obiecałem kiedyś, że pokażę, jak wyglądają zawory ssące w silniku z bezpośrednim wtryskiem paliwa. Nie przemywa ich mieszanka, która dostaje się do komory spalania tak jak w normalnym silniku, bo tutaj, jak sama nazwa wskazuje, paliwo jest wtryskiwane bezpośrednio do komory spalania. Zacząłem czyścić, pokażę Wam, jak to czyścić, nie dzisiaj. Wyczyściłem pierwszą komorę, wyszło to dosyć dobrze. Pokażę Wam, jak wyglądają zawory ssące z nieszczelną odmą. Wtedy do kolektora ssącego się dostaje się olej. No i wiadomo, dostaje się na zawory ssące i on się tam obkleja i robi zamieszanie w przepływie powietrza. Po pierwsze zmniejsza go, a po drugie zawirowania się tam tworzą, moim zdaniem, i już Wam pokazuję. Tu będzie może dobrze widać. O. To jest strona, gdzie była nieszczelna odma. I zobaczcie, jak jest uklejone olejem. No syfem po prostu, tak? Dobra. To jest kolektor. O, dobra, może tak. O, dobra. Też jest dosyć sporo nagaru na drugiej stronie, gdzie odma widać, że była szczelna, ale tak czy inaczej tego nagaru jest dosyć tutaj dużo. Teraz pierwsze zaworki po czyszczeniu. Wyszło to bardzo ładnie. Jeszcze to będę tylko przepłukiwał benzynką ekstrakcyjną i wyciągał ją albo przedmuchiwał. Z resztek tego, no są tam jeszcze takie malutkie, zostałe kawałeczki tego nagaru. Tu jesteśmy w trakcie czyszczenia. Nagram Wam filmik, jak to czyszczę, co ja wymyśliłem na to czyszczenie. Pomagam sobie taką fajną szczoteczką. I dosyć... O, może wyciągnę ją. No i proszę, to tak wychodzi, nie? Dobra. No, raz na ruski rok warto do tego zajrzeć, zrobić to, bo na pewno poprawi to jakby pracę silnika, wyrówna. No myślę, że dużo lepiej silnik będzie pracował, dużo lepiej mu się będzie oddychać. Ten silnik ma przejechane 130 tysięcy kilometrów i widzicie, jakie są zawory ssące. Wyobraźcie sobie, jeżeli auto ma 200 czy ileś tam przejechane, no to można sobie tylko wyobrazić. A jak ktoś dłuższy czas jeździ z nieszczelną odmą, to naprawdę te zawory ssące wymagają tego, żeby je wyczyścić. Trzymajcie się, cześć.